Halo, halo, z tej strony Odrzutowy Podłoga Paczek i w dzisiejszym odcinku robimy stare challenge z rozdziału drugiego. Tak, dokładnie tak. Ten odcinek, on wyszedł jak gówno. Brzmi na nim jak gówno. I gram na nim jak gówno. I nie wrzuciłbym go, gdyby nie to, że co tydzień są nowe aktualizacje, więc czas mnie goni. Więc muszę to wrzucić, pomimo że wyszło jak gówno. Więc gówno, gówno, gówno. Zapraszam do oglądania tego gówna. I cześć. Tak słowem wstępu jeszcze nie wiem, co mam powiedzieć sobie słowem wstępu. No chyba to, co mówiłem, teraz będę próbował robić krótsze odcinki niż kiedy, no zazwyczaj robię, czyli te godzinne, ponieważ będą miały pewnie większą oglądalność krótsze odcinki. Więc jakby, no. Tak. Ten pomysł dał mi kolega, ja sam już na niego wpadłem, ale on mi trochę pomógł zrozumieć, że tak trzeba, więc no. Chyba nie muszę mówić, czemu akurat tam lecę, jak mam robić Skybase'a, jakby legendy rozdział drugi pamiętałem tamtą miejscówkę. Przynajmniej nie trzeba być legendą, na pewno większość graczy, która grała w rozdziale drugim, pamięta tamtą miejscówkę i że tam właśnie się leci, jak się chce zrobić Skybase'a. Ja się dziwnie czuję, bo dzisiaj tak gadam bardziej YouTube'owo jakoś niż ostatnio, ja już może dlatego, że wracam coraz bardziej do zdrowia i nie mam już astmy. Znaczy mam, ale nie mam. Znaczy ja w ogóle nie miałem astmy, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Okej, coś czuję, że tu nie będzie mało typów. <coughs> Teraz jest też trudno ze Skybase'em, bo mamy jakieś tylko 500 miejsca. Więc nawet na tej miejscówce będzie ciężko zrobić dobrego Skybase'a.
No i lecisz, Thanos, do grobu. <coughs> Dobra, teraz pozbieram tutaj macy. I się widzimy za chwilkę. Dobra, chwilę mi zajęło. Ale już zebrałem macy. Tylko kurde właśnie nie widzę nigdzie grapplera, a grappler bardzo by się przydał, ponieważ nie wiem, czy wiecie, jak będę spadał. Jeśli grapplerem wciągnę, to jakby przeżyję upadek. I to jest bardzo przydatna rzecz, ale chyba go nie znajdę. Właśnie, a tu gdzieś nie był ten taki pomidorek i burgerek? Czy to później się pojawiło na mapie? Są. Jest pomidor i burger. I chyba grappler? Czy mi się wydaje? Nie, to bandownica. O, grappler, jest! Dobra, to idziemy zaczynać budować nasz skybase. Skończyło mi się już drewno, już buduję z cegły i teraz muszę tutaj siedzieć. I może wygram gierkę, nie? Może wygram gierkę. Czekamy, jaka będzie następna strefa i wtedy tam się budujemy. <clears throat> I znowu na takim skraju siedzimy. Może jeszcze mi się trochę wyżej podbudował, ale na razie zostajemy tutaj.
Okej, to teraz idziemy tam. Cut to the montage, baby. Zaczynam sądzić, że ten challenge najprawdopodobniej się nam nie uda. Zeszedłem na dół, ale wątpię, że to mi się uda. <coughs> Wrócić tu. Przynajmniej na oddziałach może się jeszcze udać Skybase, ale wątpię, że na solo, nie? <coughs> Dobra, próbujemy. Dobra. Tam już nie dosięgnę. Szybko macy. Dobra, próbujemy jeszcze raz Skybase zrobić, tylko tutaj w górę. <coughs> I tak na pewno nie zginę, bo porównajcie sobie mój loot z lootami innych graczy. Góra, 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 góra. No strzelasz, no proszę bardzo. <coughs> Pierwszy challenge nie udał się? Uważam, że pewnie by się udał, gdybym grał w duo albo trio, najlepiej na oddziały. A nieźle. Teraz spróbujemy kolejny challenge. Więc
Nie życzę dobrego dnia. Życzę świetnego dnia.
teraz lecimy na bardzo... Nie wiem w sumie, co mam nawet powiedzieć. Chciałem powiedzieć coś tematycznego, ale za cholerę nie mam pojęcia, co mogę powiedzieć.
Dobra, nie, tu jest bliżej, więc teraz robimy challenge tylko itemy z bossa. Już lądujemy. Oj, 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 gracz tu jakiś jest. Co ja zrobiłem? Ludzie drą mordę na dworze. Bardzo drugie podejście i widzę, że będzie jeszcze trudniej, bo to kurna leci ze mną kilku typków. Jak bus leci, dobra, to będzie szybko tam dotrzeć się dało. Ja nie wiem, jak mi się nie uda wygrać tym bilą numer 1, to no następny challenge, a nie mam pomysłu na następny challenge, bo ciekawostka, to wszystko robię po prostu z pamięci i jak ja skończę jeden challenge, to zaczynam drugi od razu. Więc nie mam pojęcia, jaki będzie następny challenge. Pewnie coś wymyślę.
Albo po prostu skończę odcinek. Jedno z dwóch, bo w sumie nawet nie mam pomysłu na inny challenge. To chyba nie ma innego challenge'u. Są to najwyżej takie, które mi zajęły mi na cały odcinek, więc nie będę marnował materiału na cały odcinek, na odcinek z challenge. No to dobra, to chyba będzie, jeśli spróbuję może jeszcze z dwa razy tu. Jak się nie uda, no to bajo jajo, nie? Dobra, spróbujemy na siedzibę Doga, czyli agencję po prostu. <coughs> Uprzejmą przez Snoop Doga. Mam nadzieję, że jakby ja potem po prostu wchodzę z gry, nawet nie wiem, czy już to zostanie ten odcinek. Pewnie tak, bo gonimy terminy i nie mogę nie wrzucić, więc tak. Welcome to the party, nie? Się wydaje, czy on gada głosem Brutusa, szczerze, nie? Pokaż, kotku, co masz w środku. Coś się ewidentnie zepsuło. Dobra, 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 gdzie jest Snoop? Gdzie jest Snoop Dogg? Muszę dokonać zbrodni wojennych na Snoop Doggu.
Ta nie, ja kończę ten odcinek. Nie mam zamiaru go kontynuować. Jutro wrzucę coś lepszego. Naprawdę, postaram się wrzucić coś lepszego. Znaczy jutro to... Ja nie wiem, czy coś wrzucę jutro, bo to jutro to może być za tydzień. Ale ogólnie chciałem po prostu powiedzieć, że siema.
Get some break, what you better do. I been multiplied on my revenue.
Z tej strony mówił do was Odrzutowy Podłoga Paczek i ja się zwijam, bo gówno wyszło z tego odcinka. Miał być zajebisty odcinek.
It's me if I feel I won't take it.
Wyszło gówno, w którym wyglądam jak debil, w którym brzmi jak debil i w którym przegrywam jak debil.
Some stuff I won't let her do. If I get to shooting this RPG, I need props like a stepper. Let's do it. They tried to get me with spike traps.
Nie życzę dobrego dnia.
They know I'm like that, smooth like a criminal.
Życzę świetnego dnia.
I been had it pinned on my schedule. I been did my work like I'm said to do. He tried to front how we end up ahead of you. Okay, oh yeah. Moving all day, I got better do. And you only get that one up if I'm letting you. I did everything that I'm said to do. If they bring the money, I'm betting you.